mieć. Mimo że już sobie odpuściłem Apexa na ten sezon. O to mi pikasz w telefonie. Jednak dobrze by było mieć coś.
Słuchajcie mnie i walczcie.
Zagram w Raidhe. A i co? I po twojej Wraithę. I słuchaj mnie na tym voice czacie. Ci się chce. Kryptosem sobie zagraj. <laughs> On musi robić to samo wyzwanie co ja.
How do you do?
Dobra, myślę, że go już odstraszyłem, że nie będzie mu się chciał mnie słuchać.
Nie słuchaj lepiej, jesteś.
Ej, bo ja nie wiem, co ja mam wybrać. Specjalisty na pewno nie. Dobra, bocianem gram. Ej, bo mamy wsiąść do tego, ja już bym wysiadł.
Słuchajcie, na chwilę zatrzymuję pociąg.
A, ty to jednak jesteś łeb.
What is it your name, my friend?
Ja bym trochę uważał na plecki. Szczerze powiedziawszy.
Leci granat termitowy.
Nie będziesz mi tu przyjmował celu, ty.
I tak oto pierwsza krew została przelana.
A! Kryptuś! Kryptuś!
Otakuję się. Będę uważać.
Kurczę, dostał ode mnie. Kryptuś udaje.
Yeah, crypto, crypto, my friend! You are trying
Zapomniałem, że biorą partnerki przyjaciół.
<clears throat>
Dziwne te spotkania z
What's your name?
Już. Nie. O. Muszę sobie zostawić ten czat głosowy, bo to jest zbyt piękne.
Wygląda na to, że mamy nowego lidera zabójstw.
Ja nie mogę się zrespić po raz drugi?
I to by było na tyle, ludziska.
Hey, my friend, crypto, crypto, my friend. What are you doing? Let's go!
Legendy odradzają się z pełnym wyposażeniem.
O, ej! No daj mi wejść! O, ja już jestem. Jest tamta pozycja. Woo! Bo ja będę... Bo... Ja będę tu na defie siedział.
Ładuję osłonę.
Na chwilę zatrzymuję pociąg.
Jesteście jedynym oddziałem. Leci granat odłamkowy.
Nie, dostał! O! Dobra. Kryptuś spokojnie.
W pociągu znajduje się co najmniej jeden inny oddział.
Dobra. Kurczę, od pleców, ale to było MLG akcja. Przecież już go prawie pokonałem.
Oh, my friend! You are trying! I am the best player in the Apex Legends!
Proszę, żeby on nie miał wyłączonego czatu głosowego.
Good game, good game! My friend Crypto!
Ciekawe, kiedy mi się ten mikrofon popsuje. <clears throat> A ja nie mam żadnych broni, tak, ja chcę to. Nie chcę tego. To chcę. Oj, trochę mi się źle spadło.
Celują prosto w ciebie. Nie wiadomo, co zabierzemy na pokład. Albo... Rzucam gwiazdę.
Dobra, kropnięty.
Leci granat odłamkowy. Jestem pod ostrzałem.
Dobra, leżysz. Co ty mi tym nalotem zrobisz? Gałołę.
Where's Crypto?
Leci granat odłamkowy.
O nie, przepraszam.
Sorry, Crypto, you are son! Let's go, Crypto, to the train, bro! You are the go! Go, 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 Crypto! Let's go, Crypto!
Przejmującą wiadomość. Ktoś przejął pociąg.
No nie no, przecież on udaje.
What are you doing, Crypto, bro?
No, <coughs> no Krypto, idź na ten pociąg.
Pociąg rusza w trasę.
O pierdziel, nie, on troluje. On pewnie jeszcze będzie myślał, że lutuje sobie po domkach. Że można w domku lutować, on tak pomyśli.
Przenieśmy się w to.
O, ja żyję!
Rozpoczynam obserwację z góry. Wylogowuję się z drona. Mogę ruszać.
A ja co robię? Crypto, my friend.
Crypto, please, don't throwing. Let's go for the train. On the train. Let's go, my friend. I'm not a bot. I'm the good player.
<laughs> O, nie no, przecież jak ten gość to wytrzyma, to on wszystko już wytrzyma. No tak ten dron tak trochę słabo lata.
Zdobywajcie punkty, bo ktoś jest blisko wygranej.
Co ja robię, ty frajerze mały? Ty, to co jakieś tu już naloty robi na starcie.
Nie jesteśmy oddziałem w pociągu. Leci granat odłamkowy.
Let's go, Crypto, let's go, let's go! No kurczę, mnie porobili z łapki!
Crypto!
<laughs> Nie, szacun dla tego Crypto, że on jeszcze nie wyszedł. Brawo, dla Crypto. Wszyscy bijemy brawa.
Wydaje mi się, że mówię coś oczywistego, ale tak. Mamy czempiona.
Brawo.
Nice crypto friend. You are naprawdę dobrzy. Sorry guys.
Guy znaczy. Gay.
<laughs> Guy, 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 English guy, guy, guy. G U Y.
G U Y G U Y G U Y G U Y Y Y.
U. Wow, walutę premium dostałem. Z czego?